Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, czy Wasz komputer jest na podsłuchu, bądź czy posiadacie jakieś śledzące oprogramowanie typu keyloger czy trojan wykradające Wasze dane. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A więc, początkowo byśmy mogli sprawdzić, czy ktoś nas szpieguje, musimy dostać się do konsoli, a więc wpisujemy w szukaj, w tym przypadku C M D. Następnie po wejściu do konsoli wpisujemy komendę netstat myślnik ano, prędzej tam jeszcze jest spacja przed myślnikiem, która umożliwi nam w tym przypadku prześledzenie połączeń wychodzących i wchodzących z naszego komputera. Po wpisaniu komendy będą nas interesowały dwie rubryki, ta i w tym przypadku ta. Jeśli w tych miejscach znajdziemy jakieś niepokojące adresy I P, warto byłoby się tym zainteresować i pobrać jakiś program do oczyszczenia w tym przypadku komputera. No ale załóżmy, że powiedzmy konsola wykryła jakieś niepokojące przekazywanie danych. Wtedy pobieram program w tym przypadku, niech to będzie powiedzmy A D W Cleaner, do którego oczywiście link macie w razie czego w opisie, tak samo jak do tej komendy, którą Wam prędzej podesłałem. No oczywiście instalujemy program, po samej instalacji odpalamy, no i skanujemy nasz komputer. Jeśli mamy jakieś, e, programy typu, e, keyloger, trojan bądź inne programy podsłuchujące bądź śledzące, które przekazują, e, dane bieżące z naszego komputera do innej jednostki, no to oczywiście program to aktualnie wykryje i po prostu usunie. No i w sumie to tyle. Możecie napisać w komentarzu, czy u Was program, e, wykrył jakieś zagrożenia, czy w tym przypadku mieliście coś na komputerze. E, A ja oczywiście zachęcam Was do subskrypcji kanału oraz, e, zostawienia łapki w górę, jeśli macie